Dyrekcję, grono pedagogiczne, pracowników szkoły i wszystkich przybyłych uczniów na kolejnej gali Laurów Nauczycielskich dwa tysiące szesnaście. Po raz kolejny te szczególne wyróżnienie uczniowie przyznali swoim profesorom. Nauczyciele typowani byli w dziesięciu specjalnych kategoriach. Zwycięzcy to osoby, które w danej kategorii uzyskały największą liczbę głosów od wszystkich uczniów naszej szkoły.
Przedstawmy zatem kategorie nominowanych nauczycieli i zwycięzców.
Są wśród nauczycieli osoby, które świetnie przekazują wiadomości, mówiąc przy tym sporo, oczywiście z wielką korzyścią dla nas. Zdzierają sobie gardła, nadwyrężają zdrowie, aby przekazać nam jak najwięcej wiedzy. Takiej osobie wręczamy Złotą Katarynkę.
Nominowani w tej kategorii to pani profesor Beata Pliszka, pani profesor Bogumiła Śniadówka, pan profesor Emil Kolenda.
Oscara w tej kategorii bezapelacyjnie otrzymuje pani profesor Bogumiła Śniadówka. Zapraszamy. Czy jest Sorka obecna na sali? Tak, w takim razie nagroda zostanie przekazana jej później. A teraz Oscar w kategorii Diamentowa Piła. Dla wspaniałego nauczyciela, przed którego lekcjami serca biją szybciej i jest tak cicho, że słychać każdy szelest.
Nominowani w tej kategorii to pani profesor Beata Pliszka, pani profesor Elżbieta Tywoniuk, pani profesor Katarzyna Oborska.
Zwycięzcą w tej kategorii jest pani profesor Elżbieta Tywoniuk. Kilka słów. Proszę na dywan.
Czuję się zaskoczona. Jest to trzeci rok, kiedy Otrzymuję w tej kategorii lub podobnej nominację i zwyciężam. Chciałam zauważyć, że ktoś mądry kiedyś powiedział, że praca z człowiekiem utalentowanym, którego nie podda się solidnej obróbce, przypomina jazdę ośmiornicy na deskorolce. Niby kółka się kręcą, tylko nie wiadomo, czy do przodu, czy do tyłu, wstecz. Cieszę się, że w swojej skromności jestem tylko grzecznym, łagodnym nawigatorem takich deskorolek. Dziękuję.
Gratulacje, Sławek. Dziękujemy. Oscara w kategorii Strażnik Poprawnej Polszczyzny przyznaliśmy nauczycielowi w podziękowaniu za uwrażliwienie nas na piękna naszego języka ojczystego oraz za pomoc w zwalczaniu błędów.
Nominowani w tej kategorii to pani profesor Elżbieta Tywoniuk, pani profesor Katarzyna Oborska, pani profesor Beata Pliszka.
Zwycięzcą w tej kategorii jest pani profesor Beata Pliszka.
Dziękuję bardzo i za nominację, i ten zaszczytny tytuł. Rzeczywiście polszczyzna to moja ojczyzna, to mój dom, w niej czuję się najlepiej i do niego zapraszam moich uczniów. Myślę, że niektórzy z nich z chęcią to zaproszenie przyjmą. Dziękuję.
Dziękujemy. Prosimy śmiało przychodzić na scenę. Po dywanik.
A nauczyciela, który pyta co lekcję i gruntownie sprawdza naszą wiedzę, postanowiliśmy uhonorować Oscarem w kategorii Mega Magia.
Nominowani w tej kategorii to pani profesor Bogumiła Śniadówka, Pan profesor Kazimierz Ćmak, pan profesor Arkadiusz Smolira.
Zwycięzcą w tej kategorii jest pan profesor Kazimierz Ćmak.
Profesora niestety nie ma między nami, ale nagrodę dostanie później.
Nauczyciel, który bez względu na czas, miejsce i okoliczności ma dobry humor oraz oryginalnie prowadzi lekcje, zdobywa Oscara w kategorii Żartowniś Roku.
Nominowani w tej kategorii to pan profesor Kazimierz Ćmak, pan profesor Robert Tatara, pan profesor Emil Kolenda.
Zwycięzcą tej kategorii jest pan profesor Emil Kolenda.
Bardzo dziękuję za tę nominację, za tę wygraną. Jak mówi stare polskie przysłowie, lepiej żartować niż chorować, więc życzę Państwu dużo śmiechu w codziennym życiu. Dziękuję.
Dziękujemy.
Nauczyciel, który przekazuje swoją wiedzę głosem bardzo donośnym. Dzięki temu uczniowie mają znakomity posłuch, a informacje łatwiej docierają do ich szarych komórek. Nauczyciela, którego słychać wszędzie, nagradzamy Oscarem w kategorii Głos Roku.
Nominowani w tej kategorii to pani profesor Bogumiła Śniadówka, pan profesor Kazimierz Ćmak, pan profesor Maciej Niebrzydowski.
Zwycięzcą w tej kategorii jest pan profesor Maciej Niebrzydowski.
Słychać mnie? Ja, ja siebie nie słyszę tutaj. Więc tak, no nie ukrywam, że nie było to dla mnie jakieś zaskoczenie. Z drugiej strony, no skoro już zostałem głosem, tak? Tak, głos roku. Głos roku, tak? No i z, z okazji tego, że w pewnym sensie obchodzę dzisiaj jubileusz, no kulawy, bo kulawy, nie piąty, nie, nie dziesiąty, nie dwudziesty piąty, tylko trzeci czy czwarty raz z rzędu zdobywam y, tą nagrodę. Postanowiłem się do tego y, przygotować odrobinę. A wiadomo, no jubileusze wymagają oprawy, przydałby się jakiś laudator albo ktoś w ten deseń. No, dla Państwa jest to niespodzianka, więc wszystko spadło na mnie. Postanowiłem sam coś przygotować. No, jakiś tekst literacki pewnie, skoro głos to głos, trzeba coś zaprezentować. No, wiadomo, do wyboru epika, liryka, dramat. Lubię epikę, ale podejrzewam, że po takim występie już więcej bym te nagrody nie dostał. Trwałoby to zbyt długo. Dramat? No, jak to u Szekspira, trzeba by kogoś zabić. Przynajmniej na niby. Też odpada. Pozostała liryka. Co prawda nie znoszę jej serdecznie, no z wyjątkiem paru wyjątków. Nie będę przytaczał tych wyjątków, bo jest ich na tyle dużo, żeby trochę to potrwało. Więc padło na poezję. No żaden ze mnie poeta, trzeba było coś wybrać. Więc przygotowałem dla Państwa limeryk. Yy, no myślę, że uczniowie wiedzą, co to jest limeryk. Rzecz krótka, niewinna, długo to nie potrwa. Yy, no oczywiście wybaczcie mi moje braki dykcji, artykulacji, jakości głosu. Tak, nie jestem aktorem, nawet tym prowincjonalnym nie jestem aktorem, więc wybaczcie potknięcia, ale żeby nie przedłużać. Dedykacje moim uczniom, kolegom z pracy, którzy, zno, którzy znoszą na co dzień mój głos. Tytuł: W hełmie. W nawiasie. Uwaga dla mniej rozgarniętych językowo. W hełmie przez samo H, nie C H. Autor ja. Dzień w dzień facet na Sienkiewicza oratorskie laury zalicza. Kim jest ów gość tajemniczy, który miast mówiąc krzyczy? Belfer w hełmie. Co wszystkich, no, no niestety, Belfer w hełmie, y, co wszystkich rozlicza. Dziękuję.
Mowa jest srebrem, a milczenie złotem. Czy to na zajęciach, czy na przerwie. Nauczyciel, który sypnie od czasu do czasu jakąś złotą myślą lub powiedzeniem. Jego wypowiedzi są ironiczne, błyskotliwe, nietypowe i oryginalne. Potrafi znaleźć odpowiedź na każdą, nawet najbardziej żenującą zaczepkę. Krótko mówiąc, niczym nie można go zaskoczyć.
Nominowani do Oscara w kategorii Mistrz Ciętej Riposty. Pani profesor Elżbieta Tywoniuk, pan profesor Kazimierz Smak, pan profesor Robert Tatara.
Zwycięzcą tej kategorii jest pan profesor Kazimierz Ćmak.
A teraz Oscara w kategorii, w kategorii Sokole Oko dla nauczyciela, który zawsze wszystko widzi. Dostrzega nawet najmniejszy ruch, każdą zmianę. U niego nie ma szans na ściąganie.
Nominowani w tej kategorii to pani profesor Elżbieta Tywoniuk, pani profesor Renata Weremczuk, pani profesor Beata Pliszka.
Zwycięzcą w tej kategorii jest pani profesor Renata Weremczuk.
Dziękuję bardzo za wyróżnienie i za nominację. Jak widać, no, wzrok służy, więc obiecuję, iż tutaj dopilnuję każdej kartkówki, każdego sprawdzianu. Możecie na mnie liczyć.
Dziękujemy. Jest niczym gwiazda na czerwonym dywanie, niczym model lub modelka na wybiegu. Wdzięk, szyk, elegancja to dla niej lub dla niego codzienność. Może i szata nie zdobi człowieka, ale na pewno sprawia, że wnętrze jest ładnie zapakowane.
Oto nominowani w kategorii Modni Roku. Pani profesor Beata Pliszka, pan profesor Maciej Niedzielski, pan profesor Sebastian Kogut.
Zwycięzcą w tej kategorii jest pan profesor Maciej Niedzielski.
To za to zdjęcie dostałem nominację. Dziękuję bardzo. Chyba będę musiał zmienić so- swoje hobby, bo w sporcie cieszyłbym się z miejsca w kategorii jakiejś wiekowej, a tutaj widzę, dostaję w kategorii open i to nawet pierwsze. Dziękuję bardzo.
Zazwyczaj wiedza wbijana nam do głów jest przysłowiową czarną magią. Nauczyciele starają się jak najbardziej uprościć, aż do granic możliwości programowych. Nauczyciela, który potrafi przekazywać swoją wiedzę w sposób szczególnie skuteczny, nagradzamy Oscarem Belfer Roku.
Nominowani w tej kategorii to pani profesor Bogumiła Śniadówka, pan profesor Emil Kolenda, pan profesor Jarosław Kapelusznik.
Zwycięzcą w tej kategorii jest pani profesor Bogumiła Śniadówka.
A teraz nagroda specjalna za troskę o szkołę, za pamięć i myśli o wszystkim i wszystkich. Od całej uczniowskiej braci Oskar, superdyrektor, trafia do pani dyrektor Edyty Chudoby.
Drodzy Państwo, ja w przeciwieństwie do pana profesora Macieja Niebrzydowskiego powiem tak. Ja to się w ogóle nie spodziewałam. W ogóle. Co roku absolutnie dyrektora, be... nigdy. To tak oczywiście dla żartu. Bo jak wygląda życie dyrektora? Drodzy Państwo, myślicie, że to jest tak proste? Człowiek podjeżdża pod szkołę, drzwi już otwarte, stoi pani sprzątaczka, pan ochroniarz już biegnie, żeby człowiek mógł chciał postać przy samochodzie, to nie może, tylko pędem do szkoły. Na korytarzu pan kierownik, pani dyrektor to, tamto, czasami w ogóle go nie słucham. Jak nie słyszę na lewe, to leci po stronie prawej. Do sekretariatu, to od razu albo jedna, albo druga. Dlaczego tak późno? Dlaczego tak wcześnie? Jak przyjechałam w pół do siódmej, w pół do ósmej za wcześnie, jak po ósmej to za późno. Dyrektorzy biedni już okupowani są przez nauczycieli, bo nie ma dyrektora, więc do wicedyrektorów. Z jednej strony to ja się cieszę.
Olka, przewodnicząca wasza, multum problemów oczywiście w imieniu y, młodzieży naszej szkoły. Więc jakie jest życie? Człowiek wyjdzie po szkole, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry pani dyrektor. Nie ma życia. To tak dla żartu oczywiście. Na poważnie. Jak? Ale jak młodzież pozwoli, jeszcze droga młodzieży, droga młodzieży. Jeszcze chwilę. Na poważnie, jak dyrektor ekonomów ma nie być najlepszy? Skoro ma najlepszą młodzież, powtarzam to co roku, co wicimy, skoro ma najlepszych nauczycieli, nagrody od prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, od ministra Edukacji Narodowej, od lubelskiego kuratora oświaty, od prezydenta miasta Chełm, najlepszych wicedyrektorów, najlepszych pracowników administracji i obsługi, no to trudno, przyjmę już to na klatę. Dziękuję bardzo.
To już wszystkie wyróżnienia. Zwycięzcom serdecznie gratulujemy i życzymy wielu sukcesów. Wszystkich nagrodzonych zapraszam na scenę. Chwila dla fotoreporterów.
Młodzież jeszcze zostaje. Chwileczkę, moi drodzy, poczekajcie.